Zaczynam od siebie. To tytuł 16. ogólnopolskiej akcji Sprzątanie Świata. W skali globalnej idea Clean Up the World weszła w 1993 roku. Rok później trafiła do Polski, gdzie organizacją działań sprzątania świata zajęła się Fundacja Nasza Ziemia. W Elblągu od wielu, wielu lat akcją zarządza i koordynuje Związek Harcerstwa Polskiego Hufiec Elbląg. Sprawdźmy, co będzie się tu dzisiaj działo. O co chodzi? Chodzi o zmianę świadomości. Akcja ma być lekcją ekologii i zachęcać do całorocznych działań. A co jeszcze?
Przygotowaliśmy przede wszystkim grę terenową, w której dzieci będą mogły poznać dużo istotnych informacji na temat ekologii. Będą to ciekawostki, które będą musieli przeczytać na słupach.
Gra terenowa to jest jeden z takich głównych punktów programu. Polega to na tym, że jest dana grupa ze szkoły, liderów około 5-7 osób, gdzie dwie osoby uczestniczą bezpośrednio na samej planszy. Rzucają kostką, skaczą na cyferki, które oznaczają różne pytania, po czym cała reszta tej załogi biegnie na punkty rozstawione po całym mieście, znaczy po całym Starym Mieście, i szuka odpowiedzi na pytania pod danym numerkiem. Wracając i z dobrą odpowiedzią lub z dobrze wykonanym zadaniem, bo takie też się kryją, zdobywają punkt. Ilość zebranych punktów do godziny 11 będzie tak jakby połową możliwych do zdobycia punktów przez każdą grupę, która pozwoli wygrać w całej akcji Sprzątanie Świata. Druga połowa jest to połowa polegająca na pokazie mody ekologicznej. Właśnie w tym momencie grupy zbierają śmieci na terenie Starego Miasta. Za ilość zebranych śmieci otrzymają, w zależności od wielkości tych śmieci, pakiet większy bądź mniejszy materiałów do przygotowania pokazu mody. Będą miały około godziny czasu na to, żeby się przebrać, zrobić fajne stroje, a potem wystąpić tutaj na scenie, gdzie jury przyzna kolejne punkty. I suma punktów gry terenowej, i suma punktów z pokazu mody da nam zwycięzcę tegorocznej akcji.
Zwycięzcy sprzątania świata.
Mamy przygotowanych wiele konkursów na scenę. Na pewno będzie wiele atrakcji, na pewno będzie wiele dobrej zabawy.
Konkurs nazywa się Ekodetektywi. Biorą w nim udział osoby, zespoły trzyosobowe. Ideą konkursu jest stworzenie mapy całego miasta, zaznaczenie na mapie naszego miasta miejsc, które są niebezpieczne ekologicznie i miejsc, które są przyjazne środowisku. Szkoły miały wykonać w dowolnej technice, mogły zaznaczyć na mapie, bądź tak jak tutaj mamy piękne plany przestrzenne, na terenie rejonu swojej szkoły. Ja myślę, że nasze miasto potrzebuje czegoś takiego, że potrzebuje właśnie, żeby uzmysłowić nam, gdzie jeszcze są miejsca, w których